Dzień dobry. Smutna rzeczywistość, yy, która boli wszystkich, którzy chcieliby żyć w zgodzie z naturą. To jest yy, jedno z większych miast w Polsce, Łódź. Jedno z większych osiedli w Polsce, Widzew. I tuż przed osiedlem smutna rzeczywistość. Tak wyglądają niektóre miejsca, gdzie ludzie przychodzą odpoczywać. No, na spacery z psem na przykład. Teraz mam taką dobrą radę. <clears throat> Chciałbym dać dobrą radę wszystkim e, ludziom z okolic, żeby nie robili tego więcej po prostu. Bo zaśmiecacie wokół siebie rzeczywistość. Macie zaśmiecone przez to umysły. Nawet o tym nie wiecie, że jesteście takimi amebami, amebami, ameba, amebami, które nie robią nic, żeby polepszyć sytuację. Wręcz odwrotnie. Po prostu egzystują. Dla wszystkich egzystujących debili walcie się, nie róbcie tego więcej.